Dzień dobry państwu, witam na nowej, dziwnej, śmiesznej rzeczy.
Tu. Właśnie mi się Minecrafta.
O, to fajnie, mi jest ciało, to.
O, dobra. Mamy temat rower, stary, więc spoko, podoba mi się ta opcja.
Ale co my w ogóle robimy? To wiecie, ogólnie, siemaneczko wszystkim, zacznijmy od tego. Witam was w takiej innej, takiej luźnej serii, w której, wiecie, to nie będzie seria, po prostu witam was w luźnym odcinku, w której będziemy sobie rysować. Ha! Nie umiem rysować. <laughs> Itesim?
Wow, a ja umiem rysować, tylko że to, co rysowałem, to jest jakaś porażka.
Ale nie umiem rysować. Mamy temat rower i musimy narysować rower w Minecrafcie. I <laughs> nie mam rysować kółek. Co?
Stary, w ogóle to jest paradoks, stary, rysowanie kół w Minecrafcie.
To jest bez sensu. Dobra, dobra, mam dwa koła już. Jest już jakiś tam. Nie umiem rysować kółek. Dobra, muszę to szybciej robić, bo jak robię to szybko, to mi wtedy wychodzi. Dobra, więc teraz tak. <laughs> Rama rowerowa. Boże.
Co można robić szybko, lol.
Za co my się w ogóle zabraliśmy? Powiem ci, kto wpadł na to, żebyśmy coś rysowali i testy, bo ja nie wiem, naprawdę.
To był twój pomysł i ja ci powiem, że co więcej, jestem szczęśliwy, że mogę go tak robić, wiesz?
<laughs>
Naprawdę. Jestem tak zadowolony z tego, że akurat wybrałeś to, naprawdę.
A ja nie umiem rysować i już to widzę, że to będzie porażka moja. Ojejku, dobra, dobra. Opona na rowerze, to też chyba jest dosyć ważna rzecz, co? Tak mi się wydaje.
No, trochę. <laughs>
Tak, ale tak, tylko troszkę, dobra, dobra. Oponę tutaj zrobimy. To będzie wyglądać jak motorower, normalnie ma takie grube opony, ale okej. Okej, ale przylogowuję tak dziwnie. A już jest okej.
Wiesz co? Ja się tutaj staram właśnie, a właściwie męczę, żeby właśnie ogarnąć całość tego rowerka, bo ogólnie rower u mnie już jest skończony. Mogę ci pochwalić, tak.
Co? Masz jeszcze 2 minuty itesim.
Ale stary, ale tu jeszcze... Nie, nie, sorry, zapomniałem jeszcze o pedałach.
<laughs> No nie chciałem tu jakiś żarcik strzelić, ale nie ma sensu, nieważne.
Lol.
Ej.
I właśnie widzę, że coś mi nie wyszło.
To dobrze, dobrze, bo przynajmniej dają większe szanse, bo z tego co widzę, u mnie jest źle i to tak naprawdę źle. <laughs> O Boże!
O, czemu?
Bo nie umiem takich rzeczy robić, ale to może się. Ostatnio też mówiłem, że nie umiem, a wygrałem z tobą w Build Battle w jednej rundzie, <laughs> więc.
Lol, nie wygrałeś.
Czy nie wygrałem, ale byłem wyżej niż ty. Ale
A to był przypadek, to był ten troll stary.
ktoś się pomylił i przez przypadek zagłosował na mnie legendarką, tak wiadomo i też nie wiadomo. Jak każdy. Dobra, dobra, rysuję już opony, właściwie koloruję już opony. Na mnie chyba jest perspektywa, niestety.
Tak?
<laughs> Tak, bo tobie lagowało na początku i raczej jest na mnie w tym momencie.
A czemu nie na mnie? Halo, halo.
Tak mi się wydaje. Chyba że ci nie lagowało na początku, to jest na ciebie, no to nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale szanuję, szanuję.
Się zobaczy, się zobaczy. Dobra, więc teraz tak, tutaj. <laughs> Jak wyglądają rowery w ogóle? Tu musi być siodełko.
Stary, ja mam teraz problem w ogóle, żeby tego gościa narysować, bo zrobiłem go tak jakoś niefortunnie.
Ojejku, dobra, powiem ci, że mój to wygląda trochę jak taki BMX, ale jest okej.
No mój w sumie też, muszę przyznać, że mój też tak trochę wygląda.
Okay.
Najgorzej mu dobrać kolor twarzy, a on musi być czarny, sorry.
Dobra, no,
Nie, bo tu nie ma brązowego, kurde.
no offense może być czarny jak najbardziej. Ale ja mam takie dziwne laczki, jak używam jakichś niektórych narzędzi. A, wow, ale mi mocno zlagowało. O lol, dobra, już jest okej. O nie, OBS browser przestał działać, ale dobra, to spoko, OBS mi nadal działa.
O, dobra, okej. Szybko, szybko, ostatnie poprawki. A!
Dobra, pedały mam, teraz jeszcze tylko szybko siedzonko.
Stary.
Dobra, i powiem ci, że wyszedł mi całkiem spoko.
Powiedz ci.
Co prawda są tutaj mistrzowie tacy.
Nie, mi też wyszedł spoko, wiesz co, tylko boję się, że mogę dostać trochę, mogę przegrać przez te jakieś takie małe, jakieś małe tej błędy.
No, tu jest pedał, tu jest łańcuch, który nie wygląda kompletnie jak łańcuch, muszę to jakoś inaczej ogarnąć, może tym? Okej. Szybko jakieś tło? O nie, nie zdążyłem tła, no dobra, to będzie bez tła. Powiem ci, że wyszedł całkiem spoko, tu jest w ogóle łańcuch, jeśli nie wiecie, o co chodzi. I powiem ci, że kurde, to nie jest aż tak źle, jak myślałem, ale i tak jest źle.
Dobra. Zgaduj, o kurde, mam za mały ten render.
Ja też render distance muszę sobie powiększyć. Dobra, teraz wybieramy najlepsze pracę, tak?
Uwaga, uwaga, moim zdaniem.
O nie, jest tam moja, ale...
Ej, stary, stary, sorry, ale ten rower po lewej jest lepszy.
No wiem, ten po lewej jest lepszy, ale mój nie był zły.
Nie, nie jest zły, jest drugi, ma drugie miejsce w tej czwórce.
Przyznaj, że nie jest aż taki zły.
Więc i tak chyba przejdzie, wiesz, dalej.
No, tak. To spoko, spoko, spoko. Dobra, ale ten faktycznie był kozacki.
Ej, patrz, wybieranie jest! Wygrałeś!
O, wygrałem! O lol!
Fuksiarz.
Ale spoko. <laughs> Ej, teraz trudno wybrać, powiem szczerze.
Ej, to żaden nie jest fajny.
Ten do góry mi się podoba, bo jest taki stary, właśnie z takim wielkim kółkiem, wiesz, tak jak były kiedyś te rowery.
Ale on nie ma tego tylnego kółka, stary.
Ale to nieważne, jest przednie, to najważniejsze. <laughs> Tak wygrał. Itesim. Ej! Spoko!
<laughs> Podoba ci się praca?
Spoko, widzę, że masz kółka jak moje troszeczkę. <laughs>
One się lekko rozjechały, nic się nie stało.
Jest spoko, jest i tak kozacka. Dobra, i teraz mamy kolejną osobę, uwaga! Jestem ja, dobra, wygrałem to ewidentnie. Głosy na mnie, głosy na mnie. O nie, zagłosowałem na kogoś innego przez przypadek, na tego monstera. Nie! I czy on wygra? Nie! Przez mój głos chyba!
Uuu, ja w ogóle nie widzę, ile ma głosów.
O, ja wygrałem, dobra, ja wygrałem na szczęście, nieważne. Dobra, itesim, ewidentnie tutaj itesim ma wygrać. Myślałem, że o tamten wygrał. No itesim, no. Kurde, podoba mi się ten człowieczek.
No nie wiem, stary, chyba ten po prawej wygrywa.
Nie, bo on ma, bo tu masz tego człowieczka, mi się bardziej podoba. Uwaga, uwaga!
Uwaga!
I? A, jednak się nie udało.
No nie!
Dobra, czyli w finale jestem ja i ten Hakushi? No sorry, no to ja szczerze, no i tak muszę tego Hakushi dać, bo mi się bardziej o wiele podoba.
Co?
Ale powiem ci, że...
Stary, a co to było? Co to było? Jakim prawem?
Hakushoku, sorry, Hakushoku, jaki nick w ogóle. No dobra, no niestety przegrałem chyba. Mam drugie miejsce, ty masz trzecie, więc jest spoko.
O, świetnie, mam fajną opcję jest w ogóle, że tu możemy kliknąć i pobrać sobie te.
Dokładnie. To co, widzimy się na następnej...
No dobra. No, lecimy dalej, nie?
A ręce? To jest arenka?
No i dobra. Co tu mamy?
Ej, ja już prawie jestem, bo mi dalej ładuję teksturpaka.
Co tu mamy? Co tu mamy?
Mapa drogowa, co?
Co to jest za temat?
Ej, to jest bez stary. O, chociaż nie, mam fajny pomysł. Mam mega ekstra pomysł, stary.
Ja też, ale i tak jest kamera na ciebie, więc ty tam musisz się zaszaleć. Tak ci powiem.
Tak?
No, no, no.
Bo ja ci powiem, że mam mega pomysł i chyba go nie przebijesz, stary. Jestem tego pewien co najmniej, stary.
Aj. Zobaczymy, zobaczymy, bo ja mam też całkiem ciekawy pomysł.
Oj.
Daj mi chwilkę, no. Daj mi chwilkę.
Tak? A jaki masz pomysł? Opowiedz o tym.
Nie, nie opowiem ci, bo myślę, bo jeszcze mnie nie... Zeżresz go. Powiem ci, narysuję jakiegoś gościa na początek. <gasps> Oj, trochę ci zdradziłem. Ojej, jej, dobra, dobra, nieważne. Narysuję sobie tutaj jakiegoś gościa, który nie umie <laughs> rysować ludzi. <laughs> Dobra, on będzie sobie patrzył w tą stronę. No, opowiadaj, co tam robisz, bo na ciebie jest kamera.
A nie, a ja teraz może nie chcę opowiadać, bo ja...
Okej, to nie opowiadaj. To będziemy...
O nie!
To siedźmy cicho.
Popsułem to, co zrobiłem. Gdzie to jest cofnij?
Co zepsułeś? Jest cofnie, jest na szczęście. Jakby nie było cofki, to była w ogóle porażka. Ojejku.
O, dobra. A nie, bo już zapomniałem, ogólnie w poprzednim tym nie skorzystałem z tego ani razu.
Nie? Ani razu nie skorzystałeś z cofki? Ja tu cały czas korzystałem. Bo cały czas...
Lol.
<gasps> Ojej.
A mi się ani razu nie przydało ogólnie, nie? Jakoś tak beka.
Ja ciągle coś psułem, <laughs> więc wiesz. O nie, dobra, powiedz, jak tam ci idzie.
Widzowie pewnie to widzą, to jest genialne, nie? Co, znaczy, jeszcze nie rozumieją, co widzą, wiesz? To jest fajny paradoks, bo widzowie jeszcze nie mają mojej perspektywy.
Dobra. A ty wierzysz w inteligencję naszych widzów? Przepraszam bardzo.
Nie, stary, po prostu widzowie mogą nie rozumieć do końca, co ja jeszcze robię, wiesz? Bo ja sam nie wiem, czy ja bym to rozumiał, wiesz?
Okej. Dobra, dobra, niech będzie, niech będzie. Ja tutaj komuś zarysuję wąsika, niech będzie. <laughs> Co ja rysuję w ogóle? Na razie rysuję człowieka. Będzie śmieszny, powiem ci.
Tak, człowiek? A ja już rysuję auto, ci powiem.
Auto?
Bo jak auto, to musi być, jak mapa drogowa, to musi być też auto.
No okej, to jest fakt prawdziwy. Fakt autentyczny.
I teraz tak. I w ogóle ta praca będzie tak genialna, ja ci mówię.
Ojejku, boję się, tak gadasz, że po prostu...
Tylko nie wiem, czy mi po prostu wyjdzie, wiesz? To jest najgorsze.
Mam takie oczekiwania względem twojej pracy teraz, że no, powiem ci...
Co? Jakie oczekiwania?
No bo mówisz, że taka genialna, no to ja teraz oczekuję, że zbudujesz coś, co tutaj... Czymś wygrasz tutaj. Ja mam tutaj oczekiwania wysokie względem ciebie. <laughs> Co ja narysowałem? Ale genialne! Ale genialne!
Czemu?
Jestem geniuszem.
Co?
Jestem geniuszem, jestem geniuszem. To jest takie żałosne, ale to jest takie genialne. Zobaczysz, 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 zobaczysz. Ucho mu jeszcze muszę narysować.
Ucho. <laughs> O Boże, to musi być faktycznie fajna praca, ale nie spoileruj jeszcze, nie spoileruj.
No nie spoileruję, no. O nie, dobra. Kapelusz mu narysować, czy... Ja myślę, że kapelusz. A ty tam jak tam, jak tam, jak tam?
I ja ci powiem, że sobie bardzo dobrze i muszę przyznać, że wyjdzie mi ta praca, naprawdę chyba wyjdzie.
A jest ta minuta, jeszcze nawet nie mapy nie zacząłem budować.
No ja też, ale stary, no a ja też mapy ogólnie jeszcze nie zacząłem w ogóle.
O nie, trzeba się zabrać za tą mapę w końcu. Dobra, więc teraz tak, tu będzie mapa.
Stary, mam tak oryginalny pomysł, ale nie wiem, czy ludzie ogarną, gdzie tu jest mapa na tym obrazku, wiesz?
O nie, co ja zrobiłem? Fuck, kurde, dobra, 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 już to poprawiam. Cofnij. Dobra, no.
Boję się, że ludzie nie ogarną ten.
Gdzie jest mapa na tym obrazku?
Że, tak, gdzie jest mapa na tym obrazku? Tego się naprawdę obawiam, tego dość mocno.
Nie, ja myślę, że będzie spoko. Ja myślę, że będzie spoko itesim. Dobra, ja mam nadzieję, że u mnie ogarną akurat, bo jest dosyć czytelna, taką przynajmniej mam nadzieję. Tylko nie mam właściwie...
Teraz tak. Jakieś czerwone kreski muszę na niej porobić.
Okej. Ja rysuję właśnie mapę. Powiem ci, że jest dosyć straszna i tym bardziej, że zostało 20 sekund! O nie! O nie! O nie, o nie, jestem gdzieś, jestem w złej sytuacji. Dobra, muszę szybko tutaj jeszcze jakąś drogę narysować.
Nie, oni stary tego nie ogarną. No nie, źle zrobiłem, kompletnie źle.
Jesteś zbyt ambitny, jesteś zbyt ambitny, itesim.
A.
Dobra, dobra. Tu szybko coś takiego, tu szybko coś takiego. Ręce jedna, druga, dobra, nie skończyłem! <laughs> Zrobiłem tak kompletnie rozplątanie.
Stary, bo chciałem, zrobiłem, zresztą zobaczę za chwilę, zrobiłem taką parę w aucie, która jedna z osób trzyma mapę.
Dobra, czekaj, czekaj. Powiem ci, że tu mi się najbardziej podoba. Ej, ta mapa skarbów jest fajna, ale to miała być mapa drogowa, wiecie? Więc chyba jednak podoba mi się ta na dole, ta po prawej na dole.
Ale może ta mapa skarbów, ja mi się wydaje, że ta mapa skarbów jest lepsza, bo jednak, no, może to jest mapa skarbów dla piratów? Znaczy mapa drogowa dla piratów?
O, okej. Okej, niech będzie.
Wow, potrójne losowanie.
O lol, to kto wygrał? Ten. O, a, najgorsza chyba z tych wszystkich. Ej, zobacz, teraz ja tak, ja się starałem. <laughs> Ej, Google Mapsy, co to jest za geniusz?
Wow, głosuję na ciebie.
Ale ja się starałem, tylko po prostu nie zdążyłem tułowia <laughs> zrobić.
Okej, ja głosowałem na twoją, stary, żeby nie było.
Zobacz, to tu, nie, mi się ta mapa Google Maps podoba, jest fajna reklama swoją drogą. Kto, głosowanie? Oj, tamten wygrał.
Bum!
Ten sam, co wcześniej wygrał w ogóle.
Ej.
Ej, tu jest na dole twoja.
Gdzie jest moja?
Ej, widzę, że ma w ręce! Ma w ręce do mapy.
Ale ludzie nie ogarnęli tego na bank, to jest najgorsze, wiesz?
Nie, ogarnęli, myślę, czekaj, zobaczymy. Kto wygrał? Ale chyba wiesz o co... O, wygrałeś, no i widzisz? Kurde bele.
Ale teraz to przegram, stary.
Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to itesim tam ma... Ten gościu, którego narysował itesim, ma w ręce tą mapkę.
W rękach tak, wiesz, w dwóch rękach trzymam mapę, tam...
W samochodzie.
Nie wiem, czy to było słabo widać, to jest najgorsze.
Zaraz to będzie lepiej widać, bo zły kolor chyba dałeś. Mogłeś dać jakiś biały czy coś? Nie, bo biały nie. Nie, zielony na przykład. Albo nie, też faktycznie. Według mnie ty wygrałeś. Kurde bele, powiem ci, że spoko.
Ja ogólnie, wiesz co, nie widzę tych medali, wiesz, to jest najgorsze.
Ja też ich nie widzę i chyba nie ma w ogóle.
Nie, bo raz się pojawiałem, raz nie i to jest słabe.
A ja nie miałem od dawna już. Ojejku, kurde bele, dobra, wiesz co, jednak ty, bo...
Dzięki, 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 dzięki.
Jednak ty. Bo ta mapa jest fajny pomysł, ale jakoś coś mi tu nie pasuje.
Dzięki, dzięki. Ale czy ja tak muszę zagłosować na drugą, wiesz?
<laughs> Albo nie możesz już w ogóle, tak szczerze mówiąc. Kto wygrał? Oj, niestety on wygrał. No dobra, to dzisiaj taki krótszy odcinek w takim razie.
Dokładnie.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o łapkach w górę, komentarzach oraz subskrypcjach oraz dzwoneczkach oczywiście, a my widzimy się już jutro o godzinie 9:00.
Tak. I co jeszcze? Nie, no i widzimy się jutro o 9, dokładnie.
Tak, albo dzisiaj na live, jeśli będzie.
<laughs>
Pa, pa!